Niewiele jest takich dni, które dają tyle radości, nadziei i miłości jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, która w tym roku zagrała po raz 28.
Czym jest dla mnie Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy? Myślę, że takim wyjątkowym dniem w roku, kiedy mocniej bije serducho.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to są dla mnie po prostu ludzie. Lubię się z nimi spotykać i pomagać.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy dla mnie jest przeżyciem niesamowitym, a zwłaszcza, że możemy spełniać swoje marzenia, marzenia ludzi potrzebujących, którzy potrzebują wsparcia, nie tylko ludzie chorzy, ale również kliniki, szpitale, sprzęt medyczny, który jest bardzo potrzebny dla ludzi młodych, dzieci i starszych.
Jest to dla mnie jeden z ważniejszych dni w roku, na który czekam i się do niego przygotowuję.
Orkiestra Jurka Owsiaka to dla mnie fenomen. Fenomen dobra, życzliwości i trwania. Gram w Wielkiej Orkiestrze od 1994 roku i dzisiaj przeżywam kolejny 28. finał.
Ten 28. finał jak zwykle zapalił serca Polaków i oczywiście gośliniaków, którzy jak co roku pokazali, że pomaganie to ich specjalność.
Za nami kolejny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Sztab w Murowanej Goślinie zagrał po raz 27. W tym roku, można powiedzieć, ten finał był bardzo wyjątkowy. Zaczęło się bardzo powoli, ale w miarę upływu czasu nasza gmina oraz mieszkańcy rozwijali się i do puszek wpadało coraz więcej pieniążków. Zagraliśmy tradycyjnie w każdej wiosce, w której jest szkoła podstawowa, czyli jako pierwsze w sobotę zagrało Łopuchowo oraz wyjątkowo w tym roku Białężyn zagrał również w sobotę.
Zarówno w Białężynie, jak i w Łopuchowie odbyły się przedstawienia i oczywiście licytacje. A wszystko po to, by zapełnić puszki, z których dochód w tym roku w całości będzie przeznaczony dla zapewnienia najwyższych standardów diagnostycznych i leczniczych w dziecięcej medycynie zabiegowej.
My jako taka mała społeczność szkolna, jak tylko Wielka Orkiestra zaczęła grać, to przyłączyliśmy się do tej gry i bierzemy udział. I mimo, że jesteśmy bardzo mali, ale mamy wielkie serca i naprawdę spore kwoty przekazujemy potem na rzecz właśnie tych, dla których te pieniądze są zbierane. I również w tym roku taka akcja jest. Dzieci prezentują swoje różne talenty, a nasi rodzice i Środowisko tutaj lokalne bierze udział w licytacji, ażeby właśnie te wszystkie gadżety wykupić i potem przyłączyć się do tej wielkiej orkiestry w postaci tych gorących serc.
Nie inaczej było w Łopuchowie, które od lat organizuje finał w sobotę, po to, by w niedzielę mieszkańcy wioski mogli skorzystać z atrakcji przygotowanych przez główny sztab w Murowanej Goślinie.
Gramy jak zwykle, zbieramy pieniądze na ten szczytny cel. Wiele łączy tutaj, jest to chyba najbardziej liczna impreza, jaką my organizujemy, gdzie przychodzi najwięcej tutaj właśnie z naszego społeczeństwa, nie tylko od nas z Łopuchowa, ale też przyjeżdżają z okolicznych miejscowości i wspólnie się tutaj radujemy i bawimy z każdego grosza, które zbierzemy.
28. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wystartował z samego rana w niedzielę 12 stycznia i pomimo iż nie była to niedziela handlowa, sprawił, że puszki wolontariuszy w ciągu dnia wypełniły się po brzegi. Pomogły w tym oczywiście imprezy zorganizowane w szkołach.
W tym roku bogaty program artystyczny i to, co od wielu lat, czyli od 20 lat kawiarenka z wypiekami ciast naszych rodziców. Ponadto oczywiście aukcja gadżetów. Nasi nauczyciele i bieżący, i dzieci, ale też emeryci przekazali mnóstwo przedmiotów na licytację. Oprócz tego stoisko PRL, które było w zeszłym roku, w tym roku rozszerza działalność, montują rower Wigry.
To właśnie budowa roweru przez uczniów klasy 7C była jedną z głównych atrakcji podczas 28. finału WOŚP w Szkole Podstawowej nr 2.
Składaliśmy kultowy rower Wigry 3, który wiele osób, myślę, że każdy z mojego pokolenia pamięta lub jeździło na takim rowerze, lub miało taki rower, lub widziało taki rower. Tutaj czadu dali naprawdę ostro chłopacy z klasy 7C, składając ten rower w pocie czoła od pierwszej śrubki, bo był rozebrany całkowicie, aż do etapu roweru gotowego.
Następnie rower został przekazany na główną licytację 28. finału i wylicytowany został za 1500 zł. Jednak do licytacji jeszcze wrócimy. Na razie trzeba wspomnieć o krwiodawcach, którzy jak co roku grali z orkiestrą.
Od wielu lat tradycyjnie w Murowanej Goślinie gramy z klubem honorowych dawców krwi. W tym roku nasi krwiodawcy zebrali 88,4 litra krwi, co pokazuje, że w skali ogólnopolskiej jest to wynik naprawdę, który możemy się szczycić nim. Było nawet wspomniane o Murowanej Goślinie. Jerzy Owsiak wspomniał, ile zebraliśmy krwi.
Podczas akcji poboru krwi w Szkole Podstawowej nr 2 pojawił się Leszek Fiebich, prezes Zarządu Okręgowego Polskiego Czerwonego Krzyża w Poznaniu, który wręczył medale zasłużonym krwiodawcom z Murowanej Gośliny.
Te medale pamiątkowe stulecia Polskiego Czerwonego Krzyża otrzymali oczywiście najbardziej zasłużeni honorowi krwiodawcy, ale nie tylko, bo i wolontariusze, którzy współpracują z <clears throat> tym klubem, Gośliniacy, którego właśnie prezesem jest Stanisław Woźniak. To jest, powiem, drugi taki owsiak w Murowanej Goślinie, człowiek orkiestra. On jest wszędzie tam, gdzie jest potrzebna pomoc.
Przedstawienia oraz licytacje odbywały się nie tylko w szkole podstawowej nr 2. Również szkoła nr 1 oraz szkoła w Długiej Goślinie włączyły się jak co roku w pomaganie, organizując mnóstwo atrakcji. Wielkim zainteresowaniem cieszyły się pokazy strażaków, którzy na płycie rynku zaprezentowali sprzęt ratowniczy.
W tak ważnym dniu jak dzień dzisiejszy, w Dniu Orkiestry Świątecznej Pomocy, nie mogło zabraknąć tutejszej straży, czyli OSP Murowana Goślina. Wspomogła nas też OSP Białężyn. Chcielibyśmy pokazać sprzęt, który posiadamy mieszkańcom i zademonstrować pierwszą pomoc.
Podczas trwania finału na terenie niemal całej gminy można było spotkać wolontariuszy, ludzi, bez których orkiestry po prostu by nie było.
Finał nie odbyłby się, gdyby nie nasi wspaniali wolontariusze, którzy od wczesnych godzin porannych, mimo tego, że nie było zbyt ciepło podczas tegorocznego finału, dzielnie zbierali pieniążki aż do późnych godzin wieczornych.
A dokładnie do godziny 20, kiedy to odbył się moment kulminacyjny tegorocznej Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Najważniejszym momentem, podsumowaniem całego dnia jest światełko do nieba i oczywiście przed światełkiem do nieba licytowaliśmy przedmioty i również po światełku. W tym roku, tak jak wspomniałem, był to wyjątkowy czas, ponieważ licytacja trwała najdłużej ze wszystkich lat, które organizujemy. Finał trwała prawie półtorej godziny. Wylicytowaliśmy około 70 przedmiotów za niebagatelną kwotę 17 tysięcy złotych.
Wśród licytowanych przedmiotów nie zabrakło gadżetów orkiestrowych oraz wspomnianego wcześniej roweru Wigry 3.
Hitem tegorocznej licytacji okazały się parasole przekazane przez mieszkańca naszej gminy spontanicznie w szkole podstawowej numer 1. Przekazał je podczas programu. Wylicytowaliśmy ich w sumie 20 za niebagatelną kwotę ponad 4000 złotych.
Po licytacji przyszedł czas na wielkie liczenie i tu, jak co roku, pomogli wolontariusze. Wśród nich pani Ewa Nowak, która wspiera orkiestrę liczeniem pieniędzy od 27 lat.
Jest to mój 27. finał i zawsze czekam za tym dniem i jest miłym wspomnieniem, a ponieważ już jestem na emeryturze, więc bardzo chętnie wykonuję tą pracę w formie wolontariatu.
Po wstępnym podliczeniu tegorocznych puszek i kwot z licytacji w goślińskim sztabie okazało się, że po raz kolejny został pobity rekord. Zebrano 94 tysiące złotych. Kwota może się jeszcze zmienić, ponieważ pieniądze zostaną przeliczone jeszcze raz w Banku Spółdzielczym w Murowanej Goślinie.
Co roku czekamy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Szef sztabu, pan Mizger, jak zwykle Spełnił swoje zadania i świetne przygotowanie całej orkiestry. Podziękowania należą się wszystkim organizatorom, przede wszystkim wolontariuszom, którzy zbierali do puszek datki od mieszkańców i chcę podziękować przede wszystkim mieszkańcom miasta i gminy Murowana Goślina, którzy wspierają i wrzucają pieniądze do puszek. Wieczorem światełko do nieba i licytacja, gdzie hojnie mieszkańcy licytują różne przedmioty. Chciałbym też podziękować sponsorom, dzięki którym te światełka do nieba o godzinie 20 były tak widowiskowe. Zapraszam już do 29 finału za rok, ponieważ gramy do końca świata jeden dzień dłużej.